Siemanko, z tej strony Arkadiusz Kowalski, wasz ulubiony bokser. W dzisiejszym odcinku mamy unboxing rękawic bokserskich Hit n Move Suvari w rozmiarze 16 oz. Oto ta paczucha przyszła do mnie ze stanu Virginii, ze Stanów Zjednoczonych. I dzisiaj sobie zobaczymy unboxing tych rękawic. Pozdro! Dobra, drodzy mili.
A Jarusz, co sądzisz na temat tego strzału?
Jebnął to jebnął.
Dobra, drodzy mili, oto mamy paczuchę prosto z miasta Aleksandria. Jest to miasto w stanie Virginia, w Stanach Zjednoczonych. To ma sobie fajny nożyk, Leatherman. I otwieramy paczuszkę. Zamówiłem ją 13 lipca ze strony oficjalnej Hit n Move za 960 zł. <clears throat> Wysyłka kosztowała 204 zł. Na szczęście tym razem nie doliczyli mi cła, no bo jak zamawiałem paczkę z Winninga, to mi chyba 3 dyszki chyba jeszcze doliczyli tego cła. Tym razem się obyło oczywiście bez tego. Czyli na paczkę czekałem w sumie około 10 dni. Przyszło na FedExem. W sumie dość szybko, 10 dni tylko. Mówię, rękawice 960 zł plus przesyłka 200. No i możemy sobie przejść do pakowania. Mamy rękawice, wyjmiemy je sobie. Konwerter. Jakaś jeszcze ulotka. Dobra, zostawimy na bok. I co my tu mamy? Mamy sobie rękawice w kolorze czarnym. Uprzedzając pytania, czemu tym razem wziąłem rękawice w kolorze czarnym, a nie w kolorze białym? Tu na porównanie mam rękawice z Winninga, te z Japonii. To są rękawice z Japonii. I tu już są rękawice. I również ten zestaw do pielęgnacji rękawic. Co my tu jeszcze mamy?
Rękawice z Japonii.
Skąd są te rękawice?
Aha, mamy tu jeszcze instrukcję
Skąd są te rękawice?
Aruj, skąd są rękawice, bo ja nie pamiętam. Weź mi powiedz.
co do... Widzimy, że one bardzo szybko się przetarły, nie? Także tym razem stwierdziłem, że bierzemy rękawice w kolorze czarnym. Yep. Otwieramy sobie tu takim, to nie jest recenzja, w tym filmie pokażę tylko takie wstępne wrażenia, jakie na mnie robią te rękawice.
Oto one są tutaj. Lewa, prawa. I tak, tu mamy te wiązania. Są to rękawice zaprojektowane w Stanach Zjednoczonych z prawdziwej skóry. Są one jednak robione w Pakistanie, także to nie jest żadna taka jakaś lokalna produkcja. Jakie mam wrażenia pierwsze? Jeżeli mam je porównać z budową, są one bardzo wąskie. Jak sobie porównam do jakichś innych rękawic, to jak na rozmiar 16 oz są bardzo smukłe. Skóra jest taka bardzo błyszcząca, ma fajną teksturę, wydaje się być naprawdę fajna skóra, podoba mi się.
Jak jest ten burger? Ale ten burger jest dobry. Ale on mi smakuje. Big Mac. Big Mac jest życiem.
Spróbuję sobie ją założyć, teraz tą rękawicę. To są moje pierwsze rękawice wiązane. Nie miałem wcześniej rękawic wiązanych, zawsze miałem takie na rzep. Wydają się być takie bardzo zbite, czyli że trochę czasu pewnie pójdzie na rozbijanie tego. Tu widzę, że jest dość duża szpara na tej ręce, ale to wszystko będzie związane potem. Także oto jest unboxing tych rękawic. Ponadto, jako że to są rękawice wiązane, to nie zawsze będzie osoba, która będzie mogła mi te rękawice zawiązać, więc mamy również konwerter do tych rzepów, do tych sznurówek. Czyli powiedzmy, tu się wkłada tą sznurówkę, zawiązuję i obwiązuję, żeby móc sobie samodzielnie to zawiązać. Pozdro!
Do niej sayonara, sa, sa, sayonara, sa, sayonara, sa, sa, sayonara. Sa, sa, sayonara, sa, sa, sayonara, sa, sa, sayonara.